Widzowie, sorki za przed chwilę. Jeszcze raz musimy nagrać krótki short. Końcówka mojego meczu. Przed chwilą uderzyłem z dystansu w celny strzał, ale bramkarza. O, podobny taki, tylko że niżej. Dobrze, widzowie, to zaczynamy. Co to było?
Czasem zawodnik podejmuje ryzyko.
Ja muszę po prostu strzelić z dystansu, no co tego się czepia?
Piłka idealnie siada mu na nodze i wychodzi z tego cudowny wolej.
Tyle, że trzeba mieć przy tym mnóstwo umiejętności i trochę szczęścia.
Masakra, widzowie, masakra po prostu.
Teraz jednak zdecydowanie go nie miał i piłka poleciała daleko od bramki.
Masakra, widzowie, naprawdę.
Zdecydowane wejście w piłkę. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie.
Proszę, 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 nie będzie spalonego. O nie! Czemu?
Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
No czemu, widzowie? No powiedzcie mi czemu, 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 czemu?
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
Dobrze teraz, wybroniła to.
Będzie szybka kontra, widzowie. Bo trzeba strzelić po prostu teraz gola.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I już nic z tego rożnego nie będzie.
Musi być kontra, no ej.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Dobra, minąłem Barteczkę.
Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. I dolicza teraz 3 minuty.
Proszę. Uda się.
Teraz, ajajaj, sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Nie, nie, czemu? On to teraz wybije, ja muszę się wrócić.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Szybko, to jest moja szansa.
Ostre, twarde, skuteczne wejście. Mbappé będzie groźnie. Nie, nie daje się zaskoczyć.
Widzowie, jak to jest możliwe? Widzowie! Widzieliście to? Nie wiem, czy to się nagrało, chyba tak. Dobra, ostatnia szansa.
Na 11 metr z rogu. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie.
Dobra, koniec.
Koniec meczu.
Ale zrobiliśmy wyzwanie, jest 5 goli.
Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Widzowie, bardzo wam za to dziękuję.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły.
Poproszę o subika i łapeczkę.
Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy dribling.
Do widzenia. I za tamtego gola.